Natura otacza nas wszędzie. Zdrowy tryb życia pochodzi właśnie z natury. Zdrowy tryb życia pomaga nam się rozwijać, funkcjonować i dobrze pracować.
Przedstawimy Państwu teraz kilka ćwiczeń, które pomogą Wam uzyskać dobrą formę oraz przedstawimy kilka diet, które wspomogą ten proces.
Cześć, jestem Kamil i uprawiam sporty ekstremalne. Teraz pokażę wam jeden z nich. Skoki przez krzaki.
Ale urwał! Ale to było dobre!
Cześć, jestem Michał. Następną dyscypliną jest dyscyplina siłowa, podciąganie. Wymaga ona pomocy moich kolegów, na których zawsze mogę liczyć.
O, Gryglos, pomóż! Jestem bardzo zajęty! A!
Siema, nazywamy się Michał i Tomek. Zaprezentujemy teraz sztafetę mieszaną, która będzie polegać na
biegach, skokach i podskokach.
Cześć, jestem Kamil i pokażę wam, czym odżywia się osoba, która zdrowo żyje. Mleko, marchewka, pomidor i trochę zieleninki, czyli ogórek, szczypiorek i sałata. Dzięki tej diecie na pewno będziecie zdrowi. Dziękuję. I to już niestety koniec naszego wspaniałego edukacyjnego filmu, który stworzyli Tomek, Michał, Rafał i Kamil.
Myślimy, że jeśli będziecie się stosować do naszych wskazówek i wykonywać nasze ćwiczenia, będziecie zdrowi. Jesteśmy święcie przekonani o tym. Pozdrawiamy.
Zaraz, zaraz. To jeszcze nie koniec. Jeszcze została mała niespodzianka.
Piosenka!
Zapraszamy Was do obejrzenia naszego teledysku, w którym pokażemy, jak zdrowo żyć i dbać o zdrowie. Grupa Condor w teledysku Szczotka. Raz, dwa, raz, dwa, trzy i szczotka, pasta, kubek, ciepła woda. Tak się zaczyna wielka przygoda. Myję zęby, bo wiem dobrze o tym. Kto ich Nie myje, ten ma kłopoty. Żeby zdrowe zęby mieć, trzeba tylko chcieć.